Przyjeżdżajcie do Opoczna, bo jest fajnie.
Tutaj są znakomite warunki do rozwoju kultury.
Warto przyjechać do Opoczna i zainwestować w Opocznie. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
To głównie ludzie z pasją.
Dla mnie jest to coś pięknego.
A aż mi się chciało pohaftować.
Rzeźbienie i malowanie to jest po prostu dla mnie taka odskocznia od rzeczywistości.
Nigdy nie myślałem, żeby mieszkać i żyć w innym miejscu.
Opoczno to moje miasto.
Opoczno położone jest w centralnej Polsce na południowo-wschodnich krańcach województwa łódzkiego, na styku ważnych, historycznie ukształtowanych szlaków komunikacyjnych, drogi krajowej nr 12 łączącej wschodnią i zachodnią granicę kraju i centralnej magistrali kolejowej. Dogodne połączenia Opoczna z dużymi ośrodkami miejskimi, Łodzią, Warszawą i Kielcami zapewnia sieć dróg wojewódzkich oraz linia kolejowa Koluszki-Skarżysko-Kamienna. Rozwojowi gospodarczemu gminy sprzyjają inwestycje infrastrukturalne, rozbudowa i modernizacja dróg, sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Opoczno zachęca do inwestowania w regionie systemem wieloletnich ulg i zwolnień podatkowych dla przedsiębiorców tworzących nowe miejsca pracy.
W Opocznie jest dobry klimat do inwestowania. Dzięki oczywiście przychylności Rady Miejskiej staramy się stwarzać warunki do inwestowania poprzez przede wszystkim prowadzenie odpowiedniej polityki podatkowej. Nasze podatki są jedne z najniższych w kraju, ale również stosujemy ulgi podatkowe, przygotowujemy tereny inwestycyjne, oczywiście budujemy infrastrukturę techniczną, tak aby te warunki były optymalne. Warto przyjechać do Opoczna i zainwestować w Opocznie. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Walory gospodarcze Opoczna doceniają producenci z branży ceramiczno-budowlanej, tradycyjnej dla regionu gałęzi przemysłu. Sprzyjające warunki do rozwoju znaleźli tu potentaci na rynku płytek ceramicznych i ich liczni kooperanci.
Inwestycje, na które ukierunkowana jest Ceramika Paradyż, głównie związane są z regionem Opoczna. Pragniemy rozwijać się razem z Opocznem i tworzyć tutaj wspólną społeczność.
Pasje, które realizujemy, pozwalają nam w czasie wolnym odpoczywać, co przekłada się jednoznacznie na wyniki, które osiągamy w naszej pracy.
Gospodarczą mapę Opoczna uzupełniają dobrze rozwinięte sektory przetwórstwa rolno-spożywczego, włókienniczy oraz handlu i usług. Priorytetem władz Opoczna jest systematyczne inwestowanie w rozwój społeczeństwa. Dlatego też ogromną rolę przywiązuje się do edukacji młodych ludzi. Opoczno dysponuje rozbudowaną siecią placówek edukacyjnych, przedszkoli, szkół podstawowych, średnich, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Infrastruktura edukacyjna gminy jest stale rozbudowywana. Co roku do użytku oddawane są nowoczesne sale gimnastyczne, obiekty sportowe oraz zmodernizowane obiekty szkolne. Wychodząc naprzeciw potrzebom rynku pracy, władze Opoczna od wielu lat współpracują z uczelniami, które ulokowały swoje ośrodki zamiejscowe w Opocznie. Opoczno oferuje wiele możliwości spędzania wolnego czasu, począwszy od Miejskiego Domu Kultury, w którym dzieci i młodzież mogą brać udział w zajęciach m.in. teatralnych, muzycznych, malarskich czy fotograficznych. W klubach sportowych młodzi ludzie mogą ćwiczyć od podstaw i doskonalić sztuki walki, kolarstwo czy takie dyscypliny sportowe jak piłka nożna, siatkówka czy koszykówka. Innym rozwiązaniem spędzania czasu jest basen miejski, oferujący również saunę czy masaże. Korzystanie z kompleksu z pewnością wpłynie na nasze lepsze samopoczucie. Idąc z duchem czasu, w centrum miasta udostępniono bezpłatny dostęp do internetu, który docelowo pojawi się w całym Opocznie.
Fotografią pasjonuję się już ponad 40 lat. Jako że jestem opocznianinem z dziada, pradziada można by rzec, lubię fotografować nasze miasto, ponieważ jest to miasto niezwykłe. Stare uliczki, stare budynki, wieże kościelne. Dla mnie jest to coś pięknego.
O atrakcyjności turystyczno-wypoczynkowej gminy Opoczno stanowi jej urozmaicony krajobraz, na który składają się wzniesienia morenowe, mozaiki pól uprawnych poprzecinane dolinami rzecznymi, kompleksy leśne wchodzące w skład Spalskiego Parku Krajobrazowego i Białoczowskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu oraz liczne zbiorowiska naturalnej roślinności. Opoczno dysponuje bazą hotelową i gastronomiczną zaspokajającą potrzeby rozwoju ruchu turystycznego. Dużą popularnością cieszą się opoczyńskie gospodarstwa agroturystyczne oferujące możliwość aktywnego spędzania wolnego czasu, poznawania piękna opoczyńskiej przyrody oraz bogactwa opoczyńskiego folkloru. Opoczyńskie zwyczaje, obrzędy i sztuka ludowa do dziś kultywowane przez twórców ludowych to żywe świadectwo bogactwa historii i kultury regionu. O ich zachowanie w świadomości społecznej dba Muzeum Regionalne w Opocznie.
To miasto ma wspaniałą historię. Już pierwsza wzmianka o Opocznie pochodzi z 1284 roku. Mamy tu wiele śladów naszych przodków. Opoczyńska kultura ludowa jest ciągle żywa. Warto odwiedzić to miasto. Tu są znakomite warunki do rozwoju kultury.
Opoczyńska kultura ludowa to wizytówka lokalnej społeczności, będąca dumą Opoczna. Pod względem tradycji ludowych region opoczyński stanowi jeden z najciekawszych i najbogatszych regionów w Polsce. Urodę opoczyńskiego tańca, zwyczajów i stroju ludowego spopularyzował na świecie zespół pieśni i tańca Mazowsze.
Tutaj tańcowali w Opocznie Polkę Mazur, to pamiętam, i Polkę taką.
Nigdy nie myślałem, żeby mieszkać i żyć w innym miejscu. Moja tożsamość, to kim jestem, jak myślę, a nawet to, co gram, wypływa z identyfikacji z kulturą tej ziemi.
Moim marzeniem jest organizacja festiwalu o randze ogólnopolskiej, którego materiałem wyjściowym by był folklor ziemi opoczyńskiej.
Zapraszamy ponownie.
Przyjeżdżajcie do Opoczna, bo jest fajnie.
Kiedyś będę rządzić Opocznem.